Bieszczady, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. Minęło dwadzieścia siedem lat, a ja wciąż budzę się o trzeciej siedemnaście w nocy. Nie potrzebuję budzika. Moje ciało pamięta. Serce zaczyna bić szybciej na kilka minut przed tą godziną, jakby próbowało mnie ostrzec, choć już nic nie można zrobić. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku przestałem być tym, kim byłem wcześniej. Ale żeby to zrozumieć, muszę wrócić do początku. Pracowałem wtedy jako inspektor kolejowy w Rzeszowie. czterdzieści dwa lata, żona odeszła dwa lata wcześniej, dzieci dorosłe i rozsiane po kraju. Mieszkałem sam w dwupokojowym mieszkaniu, którego czynsz pochłaniał połowę mojej pensji. Kiedy kolej zaczęła redukować etaty, byłem jednym z pierwszych na liście. Za dużo piłem, za często spóźniałem się do pracy. Wiedziałem, że to kwestia czasu. W sierpniu dostałem propozycję od Władka, starego znajomego z wojska. Potrzebował kogoś do pilnowania schroniska turystycznego w Bieszczadach, gdzieś między Wetliną a Ustrzycami Górnymi. Miejsce stało opuszczone od trzech lat, odkąd turystyka w tamtych okolicach zaczęła zamierać. Budynek należał do jakiejś spółdzielni, która nie miała pieniędzy na renowację, ale też nie chciała go całkowicie porzucić. Potrzebowali kogoś, kto po prostu tam będzie. Ktoś, kto zapali światło raz na jakiś czas, sprawdzi, czy dach nie przecieka, czy włamywacze czegoś nie wynieśli. Zapłata była śmieszna, ale dostawałem dach nad głową i nie musiałem płacić za nic. Władek obiecał, że to tylko do wiosny. Kiedy zrobiłem rachunek, wyszło, że zaoszczędzę więcej niż zarobię gdziekolwiek indziej. Poza tym potrzebowałem oderwać się od Rzeszowa, od pustego mieszkania, od wspomnień. We wrześniu przyjechałem do schroniska. Droga prowadziła przez gęsty las bukowy, potem świerkowy, w końcu zamieniała się w zarośnięty szlak. Ostatnie trzy kilometry musiałem iść pieszo, niosąc dwie walizki i torbę z najpotrzebniejszymi rzeczami. Władek powiedział, że ciężarówka przyjedzie z zapasami raz w miesiącu, że zostawi wszystko przy leśnej drodze, że będę musiał nosić to sam. Schronisko wyglądało jak wszystkie podobne budynki w Bieszczadach. Drewniana konstrukcja na kamiennym fundamencie, dwupiętrowe, z szerokim gankiem i spadzistym dachem. Okiennice były pozamykane, farba łuszczyła się na ścianach. Wewnątrz panował chłód i zapach stechlizny. Na parterze była kuchnia, duża jadalnia z długimi stołami i mniejszy pokój, w którym kiedyś pewnie sprzedawano pamiątki. Na górze znajdowało się osiem sypialni z łóżkami piętrowymi. Wybrałem jeden mały pokój na końcu korytarza, z oknem wychodzącym na wschód. Pierwsze dwa tygodnie minęły spokojnie. Porządkowałem pomieszczenia, naprawiałem co się dało. Rozpalałem w piecu w kuchni, gotowałem proste posiłki, czytałem stare gazety, które znalazłem w szafach. Cisza była ogromna. Czasami przez cały dzień nie słyszałem nic poza wiatrem w koronach drzew i własnymi krokami na drewnianych podłogach. Najpierw ta cisza była ulgą.
Potem zaczęła mnie niepokoić. Pod koniec września zauważyłem pierwsze dziwne rzeczy. Drzwi do jadalni stały otwarte, choć byłem pewien, że je zamknąłem. Pomyślałem, że się pomyliłem albo że zawiasy po prostu się rozluźniły. Następnego dnia znalazłem otwarte drzwi do piwnicy. Sprawdziłem zamek, wszystko wyglądało normalnie. Pewnie przeciąg, powiedziałem sobie. dwudziestego ósmego września, mniej więcej tydzień po tym, jak zapasy zostały dostarczone na skraj lasu, obudziłem się w środku nocy. Spojrzałem na zegarek. Trzecia siedemnaście. W schronisku panowała kompletna ciemność i kompletna cisza. Nawet wiatr przestał szeleścić. Leżałem w łóżku, nasłuchując, próbując zrozumieć, co mnie obudziło. I wtedy to usłyszałem. Skrzypnięcie drzwi na dole. Wstałem, włożyłem spodnie i sweter, wziąłem latarkę. Schodziłem powoli po schodach, oświetlając drewniane stopnie bladym światłem. Na parterze było ciemno i zimno. Skierowałem latarkę na drzwi do jadalni. Stały otwarte. Szeroko otwarte, jakby ktoś je właśnie pchnął z całej siły. Podszedłem bliżej. Sprawdziłem klamkę, zawiasy, futrynę. Nic. Zamknąłem je z powrotem, usiadłem przy stole w kuchni i zapaliłem papierosa. Ręce mi się trzęsły, ale tłumaczyłem sobie, że to z zimna. Zrobiłem sobie herbatę i czekałem do świtu. Następnej nocy obudziłem się znowu o trzeciej siedemnaście. Tym razem byłem na to przygotowany. Leżałem z otwartymi oczami, z latarką w dłoni. Czekałem. I znowu usłyszałem to skrzypnięcie. Drzwi do jadalni. Tego ranka postanowiłem zrobić eksperyment. Zamknąłem wszystkie drzwi w schronisku i zaznaczyłem ich położenie. Przy drzwiach do jadalni położyłem cienki patyk tak, żeby spadł, gdyby ktoś je otworzył. Poszedłem spać wcześnie, zmęczony i niespokojny. Trzecia siedemnaście. Obudziłem się na dźwięk drewna uderzającego o podłogę. Patyk. Wstałem i zszedłem na dół. Drzwi do jadalni stały otwarte. Patyk leżał na podłodze pięć metrów dalej, jakby go ktoś cisnął. Następnego dnia sprawdziłem wszystkie okna, wszystkie wejścia. Nie było śladów włamania. Nikt tu nie wchodził. Nikt prócz mnie. Październik przyniósł pierwsze mrozy. Dni stawały się coraz krótsze, noce coraz dłuższe. O trzeciej siedemnaście budziłem się każdej nocy. Zawsze te same drzwi. Zawsze otwarte. Próbowałem je zabarykadować, ale rankiem barykada stała nietknięta, a drzwi były otwarte. Próbowałem zawiązać klamkę sznurem, ale sznur znajdowałem rozwiązany i schludnie ułożony na podłodze. W połowie października zacząłem słyszeć kroki. Najpierw myślałem, że to ja, że moje kroki odbijają się echem od ścian.
Ale potem usłyszałem je, kiedy stałem nieruchomo. Ktoś chodził na górze. Powolne, miarowe kroki, jakby ktoś spacerował wzdłuż korytarza, od pokoju do pokoju. Wszedłem na górę z latarką. Korytarz był pusty. Sprawdziłem wszystkie pokoje. Nic. Kroki pojawiały się każdej nocy. Zawsze po tym, jak otwierały się drzwi. Najpierw drzwi, potem kroki. Czasami słyszałem je tuż nad moim pokojem. Czasami na drugim końcu budynku. Nigdy nie były głośne. Nigdy nie były szybkie. Po prostu były. dwudziestego trzeciego października próbowałem wyjechać. Spakowałem najpotrzebniejsze rzeczy i ruszyłem szlakiem w stronę drogi. Była mgła, gęsta jak mleko. Las wyglądał inaczej niż zapamiętałem. Drzewa stały za blisko siebie. Szlak znikał co kilka metrów. Szedłem przez cztery godziny i znalazłem się z powrotem przed schroniskiem. Tym samym wejściem, z którego wyszedłem. Spróbowałem następnego dnia. I kolejnego. Za każdym razem wracałem do tego samego miejsca. Las mnie nie wypuszczał. W pierwszych dniach listopada zauważyłem coś nowego. Na ścianach w jadalni zaczęły pojawiać się plamy. Wilgotne, ciemne plamy, jakby ktoś dotykał ściany mokrymi dłońmi. Wyglądały jak ślady po palcach, długie i cienkie. Każdego ranka było ich więcej. Próbowałem je wytrzeć, ale wracały następnej nocy. ósmego listopada przestałem sypiać. Bałem się zasnąć. Bałem się trzeciej siedemnaście. Siedziałem w kuchni z zapaloną lampą naftową, pijąc herbatę i palcówki papierosów. O trzeciej siedemnaście światło zawsze zgasło. Nagle, bez powodu. A potem otwierały się drzwi. Pewnej nocy, nie pamiętam której, zobaczyłem coś w jadalni. Nie wiem, czy to był cień, czy po prostu mój umysł rezygnował. Ale widziałem kształt. Wysoki, chudy, stojący w kącie pokoju, tam gdzie światło nie docierało. Nie ruszał się. Tylko stał. I patrzył. Czułem ten wzrok. Czułem go na skórze, w kościach, w sercu. Zamknąłem oczy i liczyłem. Kiedy otworzyłem je po stu sekundach, kształt zniknął. Ale coś pozostało. Zapach. Wilgotny, gęsty, jakby ktoś trzymał głowę pod wodą przez długi czas. czternastego listopada znalazłem w swoim pokoju coś, czego tam nie było. Na podłodze, tuż przy łóżku, leżała mała, drewniana figurka. Wyrzeźbiona ręcznie, przedstawiająca człowieka. Albo coś, co wyglądało jak człowiek. Miała długie ręce i żadnej twarzy. Schowałem ją do szuflady i już nie wyjmowałem. Następnej nocy figurka leżała z powrotem na podłodze.
W tym samym miejscu. siedemnastego listopada zrozumiałem. Nie wiem, jak to się stało. Może to był sen. Może zwariowałem. Ale kiedy obudziłem się o trzeciej siedemnaście, wiedziałem już, co muszę zrobić. Zszedłem na dół. Drzwi do jadalni stały otwarte. Wszedłem do środka i usiadłem przy stole. Czekałem w ciemności. Kroki zaczęły się nad moją głową, potem na schodach, potem w korytarzu. Przybliżały się. Powoli, miarowo. Nie odwróciłem się. Nie uciekałem. Wiedziałem, że to nie ma sensu. Kroki zatrzymały się tuż za mną. Poczułem zimno na karku. Powietrze zgęstniało, jakby ktoś wyssał z pokoju wszystkie dźwięki. A potem usłyszałem głos. Nie wiem, czy to był głos. Może po prostu słowa pojawiły się w mojej głowie. Ale były jasne. Zostań. Kiedy podniosłem głowę, było już jasno. Siedzę przy tym stole do dzisiaj. Nie, nie fizycznie. Wyszedłem z tego schroniska trzy dni później. Ciężarówka przyjechała z zapasami i kierowca zgodził się zabrać mnie do miasta. Nie pytał, dlaczego wyglądam jak trup. Nie pytał, dlaczego cały czas patrzę przez ramię. Ale ja nigdy naprawdę nie wyszedłem. Bo każdej nocy, o trzeciej siedemnaście, budzę się i słyszę skrzypnięcie drzwi. Nie wiem, gdzie jestem. W moim mieszkaniu w Krakowie, gdzie mieszkam teraz? Czy wciąż w tym pokoju na górze, schronisku, które może już nie istnieje? Czasami, kiedy jest bardzo cicho, słyszę kroki. Powolne, miarowe kroki, które przybliżają się do mojego łóżka. I czuję, że coś stoi w ciemności i czeka. Czeka, aż zapomnę. Czeka, aż zasnę naprawdę. Ale ja już nie zasypiam. Nie o trzeciej siedemnaście. Nigdy.